Cześć. Gadamy o polityce i czasem może się zdarzyć, że zaczynam mówić w niezrozumiały sposób, ale jeżeli masz jakieś wątpliwości albo potrzebujesz, żebym coś wyjaśnił, zostaw komentarz, postaram się odpowiedzieć. A teraz zaczynamy. Straszył na, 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 na nas tym sondażem Michnik już w piątek. I mówił, że o la Boga, o wszystko wskazuje na to, że przepowiednia się spełni, kiedy księżyc schowa się za słońcem i nastąpi zaćmienie. Czy coś w tym stylu, nie wiem, nie słuchałem specjalnie. W każdym razie um, Michnik, Michnik już tutaj bardzo ponure narracje nam snuł w piątek. No i dzisiaj przyszły do nas te narracje. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, co wynika z ich wielkiego sondażu. Sondażu, który został przeprowadzony w taki sposób, że Agora zebrała, zabrała dziewięćdziesiąt tysięcy P L N-ów od, od swoich tutaj ludzi, od ludu i zapłaciła Kantarowi, żeby Kantar przeankietował cztery tysiące osób pod względem preferencji politycznych, spojrzenia na świat i tak dalej. No i co wychodzi, co wychodzi z tych wielkich, z tego wielkiego sondażu, który bez wątpienia musimy, mm, na, na, na który musimy chwileczkę po, poświęcić, bo to jest, to jest ważne, nie? To jest ważne. E, mamy tutaj taką tabelkę, już wam pokazuję. No i tabelka wygląda w ten sposób. A tabelka mówi, że w wariancie A, gdzie K O, Lewica, Polska dwadzieścia pięćdziesiąt i P S L startują osobno, a P S L nie przekracza pięcioprocentowego progu. W tym scenariuszu a P O ma sto czterdzieści dziewięć głosów, Lewica czterdzieści sześć, Polska dwadzieścia pięćdziesiąt trzydzieści, faszyści pięćdziesiąt pięć i PiS sto osiemdziesiąt. A w wariancie B, gdzie K O startuje z Lewicą, a Polska dwadzieścia pięćdziesiąt z P S L-em, a K O i Lewica mają o osiem głosów więcej niż samo K O by miało, a Hołownia z, z P S L-em ma o dwadzieścia jeden głosów więcej niż miałby um, sam Hołownia. Konfederaci mają e, cztery głosy mniej, a PiS ma dwadzieścia głosów więcej, więc ten scenariusz wydaje się Niezbyt fajny. W wariancie C K O idzie z Polską dwadzieścia pięćdziesiąt i P S L-em, a Lewica idzie osobno. Tutaj wielki, patriotyczny, opozycyjny blok zbiera sto siedemdziesiąt osiem, Lewica trzydzieści siedem, faszyści sześćdziesiąt dwa, a PiS sto osiemdziesiąt trzy. PiS jest trochę bardziej pokonany niż był wcześniej, nie? A z kolei w ostatnim wariancie widzimy zwycięstwo. Jeżeli wszyscy łapią się za ręce jak bracia i siostry i kroczą razem do urn, to opozycja ma dwieście czterdzieści pięć głosów. W poprzednich jakby suma wynosiła dwieście dwadzieścia pięć, dwieście osiem albo dwieście piętnaście. Faszyści mają czterdzieści osiem, a PiS sto sześćdziesiąt siedem. PiS jak smok zostaje pokonany, wszyscy się cieszą, wszyscy, wszyscy śpiewają, kwiaty sypią się na ulicach, jest radość powszechna. Teraz z kranów płynie już tylko Johnnie Walker i w ogóle Polska staje się najlepszym krajem na świecie. Tak. Więc teraz por-, por-, porozmawiajmy o tym, jak to, jak to się stało. A właściwie co się nie stało. <coughs> Otóż, no nie, nie, kiedy wszyscy, kiedy wszyscy zbrojnie wyruszają przeciwko Sauronowi, to faszyści z PiS-em nie mają większości. Eee, no więc porozmawiajmy teraz o, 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 o sondażu, ponieważ ten sondaż jest, mówi nam jedno. Tylko zjednoczeni możemy pokonać siły zła. Tylko razem, jak za czasów Solidarności, opozycja może obalić komunizm. Tak. Tak, tak, tak jest, tak, tak. A potem, po, potem czytamy o metodologii, która została zastosowana do wyciągnięcia tych wyników. I jak czytamy o metodologii, to dowiadujemy się, że cały ten wielki czterotysięczny sondaż jest o kant dupy potłuc. De facto nie ma najmniejszego znaczenia. Znaczy o tym, że w ogóle nie ma znaczenia, to zaraz jeszcze sobie powiemy, ale że jest zbiorem kłamstw i promowaniem narracji, która się najbardziej Michnikowi podoba. Powiem, To, czego nie widzicie w tych pięknych słupkach, to, czego, czego nie ma tutaj na tych pięknych wykresach, które się rozlały już po całej Polsce, to jest to, że do wykresów byli brani, w sensie do ustalenia tych liczb, do przeliczenia procentowego poparcia na głosy, byli brani pod uwagę tylko ludzie, którzy powiedzieli, że na pewno pójdą głosować. To znaczy, że grupy mniej zmotywowane i niezdecydowane nie mają znaczenia w tym sondażu. Przy aktywności <laughs> politycznej, która ma jakby, wiecie, to jest trzydzieści procent społeczeństwa głosuje i te, w tych trzydziestu procentach jest część niezdeklarowanych. Jest część niezdecydowanych też, tak? I niezdeklarowanych, i niezdecydowanych. Te klauny <laughs> wzięły sobie sondaż, który de facto bada tylko jedną rzecz. Bada korowe elektoraty. Czyli te pewne elektoraty. Te, które czują, że one się niespecjalnie muszą poruszyć. Ale też nawet tego nie bada do końca. Ponieważ, i to jest właśnie powód, dla którego wielka przepowiednia Michnika i wielkie jego pianie, jego i jego przydupasów, że a nie mówiłem! Wszystko to jest o kant dupy potłuc także z drugiego powodu, o którym zdecydowanie warto sobie powiedzieć. Mianowicie nawet w tych, którzy zdeklarowali, że będą głosować, będzie ruch. I bez dobrej próbki badawczej, która nam powie, jak duży ruch może jeszcze wystąpić przez następne pół roku de facto do wyborów, my nawet nie, nie, nie wiemy, jaki jest margines błędu tutaj, nie? Nie, w sondażu, że P S L się samodzielnie dostanie, nie wykluczono, ale wykluczono inny sondaż, wykluczono inny wariant, który jest w tym momencie najbardziej realistycznym wariantem, żeby było zabawniej. To znaczy, zwróćcie uwagę, że żaden z tych wariantów nie zakłada scenariusza, w którym mamy trzy bloki wyborcze. P O, Lewicę i Hołownię z P S L-em. A to obecnie jest najbardziej prawdopodobny scenariusz. Mało tego, Nie wiadomo, jak zjednoczona będzie Zjednoczona Lewica na tym etapie. Tfu, tfu, Zjednoczona Prawica na tym etapie. Nie, nie, nie wiadomo, czy Agrounia z Porozumieniem Gowina ma, ma, mają w ogóle szansę ukraść cokolwiek, nie? Nie wiadomo, czy PiS pójdzie, kurwa, z Ziobrą. My tych rzeczy nie wiemy. Pół roku przed wyborami stary dziad mówi wam, że fantazję, którą wam wciska już od pół roku non-stop do gardła, fantazję, która w żadnym kurwa kraju, w którym próbowano ją stosować, nie przyniosła dobrych rezultatów, że tylko ona może zbawić naród. Ja bym powiedział, że zacząłbym od zbawienia wyborczej od tego starego dziada, który snuje takie bajki. Przeszedłbym się na z, z, z taczką, umieścił dziada na taczce i powiedział, bądź gdzieś indziej. Przestań nam truć dupę, nie? Także jeżeli ktoś z rodziny <laughs> wam powie, że o, wychodzi na to, że, że tutaj tylko zjednoczona opozycja może uratować świat, że musimy wezwać kapitana planetę i wszyscy muszą swoje pierścienie wznieść razem, to powiedzcie, nie, to jest stek kłamstw. Możecie obejrzeć wideo tego bardzo mądrego człowieka, który tutaj, o, tutaj w tej chwili do mnie mówił i mnie uspokoił, wyjaśnił, dlaczego to jest okropna manipulacja. Jakby nie tak dawno wrzucałem wideo o tym, że jedna lista to jest bzdura i tłumaczyłem, że to jest uzależnianie wszystkich od Tuska, co jest fatalnym pomysłem. Także w, także w tym głupim kontekście tego, że nie wiem, czy słyszeliście i słyszałyście, że jak był Biden w Polsce, wiecie, inny zbawiciel narodów, to do tego a, wielkiego tutaj pr- praktycznie Jezusa, Jezusa wśród prezydentów, na lewo, na krzywo, podle i zdradliwie wbił się jeden polityk. Skurwesyn straszny. Skurwesyn po prostu obrzydliwy. I, i on ukradł czas na, na naszemu Donaldu, on ukradł czas.
Ten, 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 ten polityk, ten, który ukradł naszemu Donaldu czas ze szkieletorem Bidenem, nazywał się Rafał Trzaskowski, ponieważ kurwa chciał porozmawiać z Bidenem o tym, że potrzebują więcej pieniędzy na obsługę kurwa migrantów, czy yy, ludzi uciekających przed wojną z, z Ukrainy. Bo Tusk, Tusk się tym nie, nie, nie zajął, nie? I Trzaskowski po prostu na krzywy ryj się podobno wkleił do, do, do tego. Więc ja bym się może nie zdawał na kolesia, który, który jakby był w pozycji, żeby zadbać o interesy dzisiejsze swojej partii i być może nie był skory tego zrobić. Dlatego trzeba było robić rzeczy za jego plecami. Ta, tak bym na to spojrzał, nie? I dlatego raz jeszcze powiem wam tę rzecz, którą mówię cały czas. Pamiętajcie proszę, że najważniejsze jest to, żebyśmy my skupiali się na promowaniu naszych wartości, naszych polityków i być może, jeżeli jesteście na siłach i jeżeli macie do tego warunki, żebyście w nadchodzących wyborach, przed nadchodzącymi wyborami spróbowały się zakręcić wokół polityków Razem albo Lewicy i zapytać, czy na przykład nie możecie poroznosić ulotek albo po, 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 porozmawiać z ludźmi, albo pomóc jakoś w organizacji wyborów, żeby zwiększyć widoczność lewicowych kandydatów i kandydatek. Tak? Bo będziecie słyszeć mnóstwo takiego pierdolenia, że o, jedna lista nas zbawi. Nie, nie zbawi nas. Szczególnie jeżeli chcemy, żeby postulaty takie jak mieszkanie prawem, a nie towarem zostały faktycznie zrealizowane i zrealizowane dobrze, a nie zrealizowane w formie prezentu dla deweloperów i bankierów. Tak? To chciałem powiedzieć. Eee... Co sądzę o pogłoskach, że Konfa może zawrzeć sojusz z PiSem? Bo niektórzy tak uważają, na przykład Hołownia, wierzysz w ten scenariusz, jeśli tak, to jesteś przerażony. Zabrakło tam czy. W sensie nie byłbym zdziwiony, gdyby Mentzen taki sojusz kombinował. A byłbym jeszcze mniej zdziwiony, gdyby Konfa zawarła sojusz nie z Kaczyńskim, a z Ziobrą.
I jakby ja nie mam czasu na bycie przerażonym, ponieważ przerażonym mogliśmy być przez ostatnie osiem lat, nie? Jakby mieliśmy dużo czasu na bycie przerażonymi. Teraz mamy czas na to, żeby zająć się realizowaniem i promowaniem naszych wartości. Więc zamiast, zamiast myśleć o tym, czy to jest przerażające, pomyślmy o tym, jak zrobić to, żeby nasi mieli jak najlepszy wynik. Po prostu. Dwie nieskończoności u Caroline Krowa. Pojedyncze nieskończoności Flavius, Elej, W Z K i Janek. Osoby dające pizzę, Adam Pawłowski, Ranafek, Krzysztof Kraliński, Ewa Sadowska, Kto z Kasztani oraz Szefo. Da, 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 Cykawy z ciastkiem. Michał Piotrowski, Karol Kuter, Gruby Mefisto, Samryn, Bartłomiej, Bechanot, Horsigon Wild, Mariusz Kaw, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, Chrysku oraz Hypatia. Da, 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 dawcy, kawy, Kropster, Adam Barsuk Cukrowy, George Soros, Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Henryk, Michał Szadziewski, Klusek, Maciej, I C A K R N T V, Julia Esz, X L S, Miku trzydzieści dziewięć X. I osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Marcin Chmiel, Pączek Debos, Lakardar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Dariu, Cube Cube, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Izabela N, Adrian Gami, Wlubel oraz Chmisiek. Się zobaczmy, się, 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 się zobaczmy, się, się, zoba- się zobaczmy się.